Witam wszystkich. Bardzo się cieszę, że miałam okazję dzisiaj spotkać się z Ewą Szałą, moją koleżanką, z którą znamy się od wielu lat. Razem startowałyśmy w zawodach Masters i jesteśmy dzisiaj też na zawodach pływania Masters. Ewa Szała, utytułowana medalistka Mistrzostw Polski, mi, Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata. Nie dosyć, że utatu-, utytułowana, to jeszcze niesamowicie wszechstronna. Zapiera się, że nie pływa krótkich dystansów, ale znalazłam jej wyniki na swim ranking i Ewa pływa pięćdziesiątki, chyba oprócz żabki, nie widziałam e, takiej konkurencji, setki, dwusetki, czterysetki, nie dosyć, że wszystkimi stylami, to jeszcze zmiennym, osiemset, e, tysiąc pięćset i na wodach otwartych, czyli dystanse trzy kilometry. Także niesamowita pływaczka e, w kategoriach Masters, Ewa Szała.
Hej, witam wszystkich.
Miałam okazję widzieć w domu Ewy całe mnóstwo medali, które wiszą na ścianie i jestem ciekawa, Ewa, czy je kiedyś policzyłaś? Ile tych medali tam jest?
O, chyba koło trzystu.
trzysta medali.
Myślę, że tak.
Które są dla ciebie najcenniejsze i dlaczego?
No, najcenniejsze są z Mistrzostw Świata z Kazania.
Tak myślałam.
No.
Jakie to były medale, za jakie konkurencje?
Yy, tam miałam dwa razy czwarte za czterysta zmiennym, za dwieście grzbiet, sto grzbiet i dwieście delfin.
Mhm, w swoich kategoriach wiekowych.
W swoich kategoriach wiekowych.
Kiedy to było?
O Marta, ee, długo, długo, Kazań, no, jak nie wcześniej, nie, wcześniej może nie.
Przed pandemią, długo, długo przed pandemią, dwa tysiące szesnasty gdzieś.
To byłam w kategorii jeszcze pięć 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 dziewięć. Teraz je kończę sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery, a to był tak początek albo drugi rak, no to prawie dziesięć.
Mhm. Lat temu. O kurczę.
No to może tak.
Nie, no nie wierzę, jak ten czas leci. No masakra.
No, bo to było, no nie, może być.
Mhm. Okej, dawno w każdym bądź razie, no więc kolejne moje pytanie, jak długo pływasz w Mastersach?
No.
Od której kategorii wiekowej?
Oj, późno zaczęłam, bo zaczęłam od kategorii cztery pięć cztery dziewięć.
czterdzieści? Wcześniej?
Weszłam do kategorii.
Od czterdziestu pięciu do czterdziestu dziewięciu, a w tej chwili jesteś w kategorii sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery.
Kończę sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery.
W, w Mastersach są kategorie co pięć lat, zaczynają się od dwudziestego roku życia, czy dwudziestego piątego?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć jest pierwsza kategoria, co pięć lat tą kategorię się zmienia, no także pływasz już dwadzieścia lat w kategoriach Masters, no wielki wyczyn.
dwadzieścia lat ponad.
Jak się zaczęła twoja przygoda w ogóle z pływaniem? Czy ty byłaś kiedyś pływaczką w młodości?
Nie, ja zapisałam się na gimnastykę artystyczną.
No co ty powiesz?
Tak, chciałam, bo moja siostra trenowała kajaki, a ja chciałam trenować, mi się podobała gimnastyka artystyczna, jak poszłam na pierwsze spotkanie, to Pan trener powiedział, że nic ze mnie nie będzie, bo jestem za stara i w ogóle się nie ruszam, no to wtedy sobie podjęłam, że ja ci udowodnię, że zrobię w innym sporcie. I zapisałam się na pływanie.
No. Kiedy to było? To ile miałaś lat?
Dziewięć, bardzo późno.
Aha.
Tak.
No jak na pływanie to późno, bo na ogół zaczyna się w pierwszej klasie podstawówki, koło sześciu lat zaczyna się pływać.
No. Dziewięć, dziesięć lat. Tak, a ja zaczęłam, bo pan stwierdził, że, że nie będzie ze mnie żadna gimnastyczka, no to sobie za cel postawiłam, że udowodnię mu, że...
Mhm. I potem miałaś przerwę, rozumiem, że pływałaś jako dziecko.
I pływałam do matury, potem zrobiłam sobie, potem już miałam przerwę, nie pływałam i dopiero zaczęłam pływać tak czterdzieści cztery, końcówka kategorii, nie tak.
Mhm. Wróciłaś w tym wieku czterdziestu właśnie.
Pierwsze zawody w Bielawie pamiętam miałam.
Aha. Jak często trenujesz, powiedz mi?
No. No, przez cały ten okres to jak tak od tej kategorii, powiedzmy, że ostatnie dobre piętnaście lat pływam codziennie, nie?
Ten okres masters, o tym mówimy. No. Raz dziennie, codziennie, rano pewnie.
Raz dziennie, ale raz dziennie, nie?
Średnio ile kilometrów pływasz na trening?
Trzy, trzy i pół,
Okej. Całkiem niezły wynik.
nie? No.
Ewa jest na emeryturze, mogę chyba o tym powiedzieć, więc jestem ciekawa, jak wygląda taki typowy dzień emerytki, bo nie ukrywam, że mi się marzy już ten czas, żeby już być na emeryturze, żeby móc wtedy wreszcie spokojnie trenować, mieć czas na treningi.
Oczywiście, <laughs> no.
Więc jakbyś mogła opowiedzieć, jak wygląda twój dzień emerytki?
O. Mój dzień, staram się zawsze ustalić sobie równo, że wstaję w pół do ósmej, kawusia, jakiś bananik, coś, idę na basen, na ósmą piętnaście pływa ze mną jeszcze koleżanka i kolega.
Mhm.
Pływamy tak właśnie te trzy, trzy i pół kilometra, do domku, obiadek i potem jakaś kawusia u koleżanki, zakupy z koleżankami, do wnuków jadę, bo mam trójkę wnuków w wieku tam czternaście, dziesięć, osiem, także to z nimi na rowery chodzę, sama jeżdżę jeszcze rowerem, nie, dużo chodzę pieszo, także dla mnie, o.
Aha. Mhm. No właśnie miałam pytać o te inne rodzaje sportów. Czy oprócz pływania jeszcze uprawiasz jakąś dyscyplinę, czyli rower, biegasz, chodzisz?
Oprócz pływania bardzo, znaczy dyscyplinę może, ale bardzo lubię chodzić, potrafię, jak się zaprę przez długi dwa, trzy razy w tygodniu po dziesięć kilometrów, nie?
O, proszę bardzo.
Teraz rower, nie?
Mhm.
No, nie mam samochodu, więc raczej poruszam się wszędzie dużo pieszo, nie?
Więc dużo chodzisz. Aha. Ciekawi mnie też, bo no my sportowcy oczywiście świetnie jak wygrywamy, zdobywamy medale i się nimi cieszymy, ale też przeżywamy wielokrotnie no, porażki. Jestem ciekawa, jak sobie radzisz z porażkami. Czy one cię mocno dołują? Czy traktujesz to jako jakaś tam przeszkoda w kolejnym uzyskaniu?
Miałam taki, mogę powiedzieć, w mastersach, że był okres, że zrobiłam, robiłam bardzo super wyniki.
Mhm.
Właśnie tam kategoria cztery pięć, chyba cztery dziewięć i przyszedł moment stagnacji.
Trenowałam ciężko, naprawdę, bo nawet jeszcze czasami dwa razy dziennie, był taki okres. I przez trzy lata stałam w miejscu, ale po trzech latach sobie zawsze jeszcze trenowałam za dzieciaka i zawsze wiedziałam, że mój wysiłek, który robiłam kiedyś, kiedyś to wszystko zaowocuje, że będę...
Mhm.
I tak się też stało, że po trzech latach, że potrafiłam w kategorii pięć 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 dziewięć pływać lepiej niż w kategorii pięćdziesiąt pięćdziesiąt cztery.
No proszę.
Tak na przykład tysiąc pięćset pływałam na Mistrzostwach Polski i zrobiłam w kategorii yy, sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery taki sam wynik jak weszłam do kategorii pięć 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 dziewięć. Tam było dwadzieścia trzy minuty z hakiem na długim basenie.
Oho.
Także nie, ten wysiłek, że tak powiem,
Czyli z czego ta stagnacja mogła wynikać? Że może za ciężkie te treningi były?
tak, przepracowanie może, myślę, że przetrenowanie, potem trochę tak odpuściłam, trochę latem inaczej, trochę wody otwarte, nie tylko basen, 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 bo wtedy bardzo dużo basenu miałam, nie?
Czy analizowałaś to? Dlaczego? Mhm.
No i to tak, nie?
I potem ruszyło po tej, po tej przerwie.
I potem jak ruszyło i
Czyli czasem przy takim ciężkim trenowaniu dobrze jest zrobić sobie po prostu odpuszczenie i, i poczekać, aż się zatęskni za tym pływaniem.
tak, bo to jednak organizm się, że tak powiem, się przyzwyczai, jest taki cały czas, nie?
Mhm.
No.
A ciekawi mnie też, jakie masz cele, jakie, co, co jeszcze widzisz przed sobą, co byś chciała jeszcze osiągnąć. No niestety medali olimpijskich w kategoriach masters nie mamy szans, Ewa, Ewa też.
Już nie będziemy mieć.
No to co, co, co ci się marzy?
Zawsze mi się, no, marzył mi się zawsze medal z Mistrzostw Świata i Europy. No najbliżej byłam w Kazaniu, nie? Tam mi zabrakły dwie sekundy na czterysta zmiennym, nie?
Mhm. Mhm.
No i zawsze mi się marzył ten medal, nie? Bo, bo ludzie wiedzą, że w kategorii, można powiedzieć, że u nas w Mastersach jest tak, że do ósmego miejsca na Mistrzostwach Świata są medale, nie?
No ale planujesz starty? Mhm. Są medale. No właśnie, tak o tym nie powiedzieliśmy. Mhm.
Tak jest w Mastersach, także od czwartego do ósmego miejsca są medale w tej samym kolorze, nie?
Czyli byłaś niestety na tym pechowym czwartym miejscu najbliżej.
No dwa razy i to jest najgorsze, co może być dla sportowca, ale też szczęśliwa, no bo jednak blisko.
Okej. W pierwszej dziesiątce na świecie, no to super.
Dokładnie, nie? Miałam nawet wynik, właśnie ten wynik skazania za czterysta zmiennym uplasował mnie w topie wszechczasów za czterysta zmiennym na długim basenie, nie?
Blisko, blisko podium. Mhm. No właśnie.
Złapałam się w pierwszą dziesiątkę na świecie, nie? W top czasów, tam do roku dwa osiemnaście, nie?
Mhm.
Także no.
No co roku są publikowane takie wyniki najlepszych dziesięciu zawodników w każdych kategoriach wiekowych, także to duży sukces.
No. No to, znaczy to był top wszystkich wszechczasów, bo tak to zawsze byłam tam, nie?
No to powiedz mi,
Po, właśnie po takich mistrzostwach to tam byłam i na dwieście zmiennym, dwieście grzbiet, sto grzbiet, zawsze w tą dziesiątkę w Europie, nie? Parę razy byłam, ale tutaj to był taki top, nie? Że
No czyli e, wrócę do tych ce- celów twoich. E, czy przymierzasz się do startu w najbliższych Mistrzostwach Świata lub Europy? Szykujesz się?
Znaczy, no w tym roku już nie, bo wiem, że są chyba, nawet nie wiem gdzie w tym roku są.
Mhm.
Trochę mniej, mniej pływałam, zaczęłam właśnie startować po trzech latach, gdzie nie mówię, że nie pływałam, bo chodziłam i pływałam, nie?
Potem są w Japonii i to jest... Mhm.
Rower, o, do, nie aż tak powiedzmy.
Tylko nie trenowałaś po prostu dlatego.
No i stwierdziłam, że wcale jeszcze tak źle nie pływam.
Aha.
No to mam takie tu światełko, że może się w tej nowej kategorii, bo będę od stycznia w nowej kategorii.
Aha, a no tak.
I może się skuszę. Jeszcze, żeby gdzieś ten medal jedny by mnie cieszył.
E, powiedz mi, Ewa, co ty lubisz w tym pływaniu? Czemu akurat pływanie?
Nie wiem, y, lubię, lubię się zmęczyć, lubię rywalizację na treningach. No nie wiem, woda dla mnie, może dlatego, że siostra kiedyś pływała, trochę kajaki trenowałam, wszędzie mam ten sport, to się uczyłam na desce pływać.
Mhm.
W ogóle jestem spod znaku ryba, no to już w ogóle.
A, okej, to pewnie wszystko tłumaczy.
No i ta woda dla mnie, uwielbiam pływać, mówię, tu opowiadam też koleżankom, że nie wiem, no będę pływać, pływać, nie wiem, no dopóki zdrowie, mam chęć, nie, nie, nie znudziło mi się przez tyle lat autentycznie pływanie, Marta, no cały czas mnie to bawi.
Mhm. Mhm. Bardzo często tak jest, że pływacy, którzy kończą karierę sportową, mają tak zwany wodowstręt i potem przez wiele, wiele lat no, nie chcą wrócić na basen i, i no, my też próbowaliśmy naszych znajomych gdzieś tam namówić, z którymi kiedyś tam trenowaliśmy i nie mają dość. Czyli ty takiego dość nigdy nie miałaś? Zawsze.
Nie mam, jeszcze cały czas mnie, idąc rano na basen, jestem nawet szczęśliwa, że mogę iść.
Aha, okej.
Jak nie mogłam chodzić, bo była pandemia, to byłam po prostu a zła, nie?
No.
Że nie, można, nie mogę iść, nie wyobrażam sobie autentycznie wstać i nic nie robić i nie iść na basen, o.
Właśnie kolejne moje pytanie dotyczy szczęścia, bo chciałam się zapytać, gdzie się czujesz naprawdę szczęśliwa?
W basenie, we wodzie.
Czy to jest właśnie ta woda?
Tak.
<laughs> Ewa jest dla mnie też niesamowicie twardą kobietą, jeśli chodzi o takie życiowe sprawy, że jest, no oczywiście ma charakter, żeby tu walczyć w tej wodzie, ścigać się, ale mam wrażenie, że jesteś też silną osobowością. Czy takie, czy to jest twój charakter? Od dziecka byłaś taka, czy to po prostu życie jakby cię nauczyło i zdobyłaś tą grubą, grubą skórę jakoś dzięki problemom różnym?
Życie mnie nauczyło, że i zawsze całe życie moje problemowe takie, takie było, że zawsze musiałam sobie radzić sama. I zawsze każda porażka mnie, że tak powiem, wzmacniała.
Mhm.
I stwierdziłam, że sorry, no, nie dajmy się zdołować, życie jest, trzeba iść do przodu. I starałam się zawsze tak.
Czyli nie bójmy się porażek. Mhm.
No każde życie jest jakieś, każdy ma jedno takie, drugi ma takie, no moje, ale nie narzekam, jestem szczęśliwa, mam wspaniałą rodzinę, wnuki, lubię pływać, mam wspaniałych znajomych, to co mi więcej do szczęścia?
I niesamowicie Ewa wygląda, zobaczycie, w tym wieku mieć takie ciało, to po prostu tylko pozazdrościć.
No.
Ostatnie moje pytanie, Ewa. Wyobraź sobie, że masz koleżankę, przyjaciółkę, że znasz taką osobę, która w podobnym do ciebie wieku, która siedzi w domu i po prostu już w siebie nie wierzy, myśli, że na sport, na zawody to już na pewno dla niej za późno. Czy byłabyś w stanie jakoś zmotywować taką osobę? Coś takiego powiedzieć do naszych słuchaczy i widzów, bo mój podcast temu też służy, żeby trochę inspirować inne osoby.
Ojej.
Jak takie osoby zmotywować i przekonać, że jednak jeszcze na sport nie jest za późno?
Hmm. Nigdy nie jest za późno, zawsze mówią, że zdrowy typ, no nie zawsze sport jest zdrowy, ale dla mnie sport, y, ja lepiej funkcjonuję, lepiej się czuję, mam więcej życia w sobie, a nie przyjdę do domu, siądę i Boże, może coś zrobię, może to.
Mhm.
No staram się moich znajomych, koleżanki właśnie chodź na basen, chodź, popływamy, pójdziemy, no.
Mhm.
Nie umiem tak powiedzieć sobie ludziom, no zawsze uważam, że na wszystko zawsze jest czas, nieważne czy ma się pięćdziesiąt lat, czterdzieści, osiemdziesiąt.
Mhm.
Wiek jest, tu nie ma nic do rzeczy, trzeba się czuć duchem młodo.
To jest chyba to.
Tak, czuć się młodo duchem i sobie próbować. Ja na razie mnie to bawi, bawi, uwielbiam to robić, dopóki mam zdrowie, mam chęć, to będę to robić. Bo stwierdziłam, że mogę, mogę skończyć za tydzień, za dwa, nie wiadomo co nam życie przyniesie.
Mhm.
Okaże się, oby nie, że człowiek będzie chory, będę musiała skończyć. Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Dopóki mogę, mam chęć, sprawia mi to taką przyjemność, lepiej się czuję.
Mhm. To jest to. Może to tym, tym podsumujmy nasze spotkanie, że róbmy to jak najdłużej, jak tylko się da, a będziemy się czuć szczęśliwi.
Tak.
Jak widzicie, będziecie świetnie wyglądać, bo Ewa jest naprawdę wzorem, jeśli chodzi o, o wygląd też kobiety po sześćdziesiątce.
No. A. I żadnej diety nie stosuję, o.
No, tu bym polemizowała, jak byłam u Ewy parę razy, otwierałam lodówkę, to było głównie światło, więc myślę, że taka dieta M Z to jest jednak, jednak twój, twój styl.
O! M Z, dokładnie. No.
Bardzo Ci, Ewa, dziękuję.
Ja też dziękuję, mam nadzieję, że...
Bardzo się cieszę, że udało nam się spotkać.
No mi też miło, że Martę się znamy, Boże, ścigałyśmy się na maratonach nieraz przecież, nie?
Tak, i dwieście grzbietem nieraz się ścigałyśmy.
I dwieście grzbietem, no.
No ja jeszcze jestem w tych niższych kategoriach, ale mam nadzieję, że kiedyś tam Ewy rekordy uda mi się jeszcze w moim życiu pobić.
No jeszcze tak. No jeszcze tam właśnie dosyć długo ich tam wisi, miejmy nadzieję, że będą jak najdłużej.
Fajnie, bardzo Ci dziękuję, bardzo się cieszę.
Ja również dziękuję bardzo i było mi bardzo.
Pozdrawiamy, mam nadzieję, że Ewa Was zainspiruje.
Pozdrawiamy serdecznie.
Dzięki.